I witam Was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zbudujemy sobie komputer z roku 2007 do 2011 i będzie to komputer pod Windowsa 7. Zbudujemy sobie go w oto takiej pięknej obudowie. Jest taka obudowa fajna, bo ona ma tutaj rączkę, więc będzie można zabrać komputer pod LAN party jakieś. To mi się podoba. No i pierw może jak coś, to przejdę do części, co my tu mamy i czemu Windows 7 i w sumie co, zbudujemy komputer i się nim troszkę pobawimy. Pierwsze co, to może bym sobie zaczął od płyty głównej. Tutaj w środku mamy Gigabyte'a GA MA69GM myślnik DS2H. Taka oto płyta główna, wyszła ona w roku 2007, więc dosyć późno jeśli chodzi pod Windowsa XP. No ale 2 lata potem wyszedł Windows 7, więc taka dwuletnia płyta i procesor nie powinien być zły. Chociaż procesor nie wiem, kiedy wyszedł. No tu się pojawi Wam na obrazie. I co? No i mamy sobie taką oto płytę główną. Ta płyta główna jest też bardzo dobrze wyposażona, jeśli chodzi o porty, bo mamy PS2, myszka i klawiatura, VGA i DVI. Do tego mamy jeszcze HDMI, więc jak na 2007 rok powiem Wam, no, dosyć, dosyć dobrze. Tutaj mamy to złącze takie pod audio, jak ono się nazywa, nie wiem, Optical chyba, czy coś takiego. Nie wiem, nie interesuje mnie, nigdy nie używałem, nie potrzebuję. Mamy Firewire, potem mamy 4 USB-ki, prawdopodobnie 2.0 lub 2 coś tam, coś tam. Tutaj mamy slot na Ethernet, nie powinienem tutaj wkładać mojego śrubokręta, ale włożę, bo czemu by nie. No, więc mamy internet, no i mamy bardzo dobre, tutaj jest łącze audio, tutaj jest jakieś Adobe czy Dolby, czy coś takiego, nie wiem. Na stronce Gigabyte'a można sobie sprawdzić i oni też tam ten dźwięk chwalili, więc no nie, nieważne, nie interesuje mnie to. Jeśli chodzi o RAM, mamy 4 GB RAMu, DDR2 o taktowaniu 800 MHz w takim oto fajnym chłodzeniu, w sensie chłodzeniu, no to jest radiator taki fajny na nim, więc no. Fajnie, fajnie, fajnie to wygląda. Jeśli chodzi o płytę głównej specyfikację, to nie wiem, ona ma tutaj 4 sloty DDR2, tu mamy jeden PCI, o takie tutaj sloty. Mamy 3 PCI Express razy 16, chociaż to może być razy 4 lub razy 6, nie wiem, ja nie znam się w tym. Tutaj wiem, że karta graficzna wchodzi, a tu jakieś dodatki tylko, więc no, tylko tyle muszę wiedzieć też. No tutaj dalej, żeby podłączyć przednie I/O, tu mamy porty SATA, no i porty na flopy i IDE. Dwa czy jedno? Jedno, no to nie wiem, jest jakieś złącze, nie wiem, jakieś LTPT, coś takiego, nie wiem, nie wiem, nie interesuje mnie, to idziemy dalej. Karta graficzna, no bez tego to się nie może obejść, przecież karta graficzna to jest chyba najważniejszy element komputera. I co my tu mamy? No ta karta już jest nowsza, ona jest już z 2011, No, 2011 jest ta karta i ona ma taktowanie, tutaj się pokaże, i tutaj taktowanie pamięci, a o RAM to mogę wam powiedzieć, ma 1 GB DDR5, nie? No więc, a o sloty jeśli chodzi, no to mamy 2 DVI, no i jedno mini HDMI. I jedno takie mini HDMI, więc no może być nieźle. Audio. Próbowałem instalować, bo tutaj jest w ogóle, używałem już tej płyty kiedyś z Windowsem XP i za cholerę nie działały sterowniki do audio z płyty głównej, więc sobie stwierdziłem, że czemu by nie na taką oto tutaj brudną kartę dźwiękową od Asus, nie, to jest Sound Blaster, myślałem, że Asus. Włożymy sobie, jest to Creative Labs model SB0790. Nie wiem, działa dla mnie, mam dźwięk, tyle potrzebuję. O, zasilacz. Zasilacz jest to z czarnej listy Power pod Pentium 4. Tutaj macie wszystko. Co fajne, on ma 420 W, więc powinien sobie poradzić z tą kartą, jak i z płytą główną i resztą tych komponentów. Dalej nic specjalnego, takie oto dwie nagrywarki. Tutaj ta jest CD, a ta jest DVD. Jedna stacja flopy i to by było na tyle, nie? I spróbujemy sobie to włożyć i przy tym, jak będziemy sobie to wkładać, opowiem wam, czemu taki build, a nie inny, bo mam starszą kartę i w sumie nieważne, zaraz wam powiem. A więc moglibyście się mnie teraz zapytać takie pytanie, czemu taki build, a nie inny? Jakby płyta z 2007 wtedy była chyba, no wtedy była Vista, ale Visty nikt nie lubi. Czemu nie Windows XP? Karta graficzna, czemu taka nowa, czemu nie jakaś z tamtego czasu? Jakbyście się pytali, tak, mam taką, mam chyba GTX 260 z 2008, więc czy 280? Nie, 260. Więc czemu nie włożę tego i zbuduję, nie wiem, Ultimate Windows XP? No i powiem wam tak, oglądałem sobie jeden filmik od Piteusza i ziomuś miał normalnie na jednym, no dwie partycje miał, nie? No normalnie, normalnie. Wiecie, nie, nic dziwnego. I miał dwie partycje i na jednej miał Windowsa XP, a na drugiej miał Windowsa 7. I wszystkie programy, które on tam odpalał, działały zarówno jak na Windowsie 7, tak i na XP. Oprócz tam Need for Speed Carbon, ale no tak nie chcę być wredny, mu się po prostu nie chciało. No ale są do tego patche, ja już to też obchodziłem parę razy, więc da się zrobić. I poza tym też Windows 7 jest nowszy, będzie mi też ułatwia to, bo ten komputer, który teraz buduję, będzie pod LAN party. No i po prostu Windows 7, tak, tak, ja wiem, ja wiem, dla których to nie dochodzi, że Windows 7 już dawno, chyba 2 lata temu skończył swoje wsparcie. Już ma 14 lat, więc no to jest, można już to nazywać retro, tak?
Więc no co, i poza tym czemu też Windows 7? Bo to jest dla mnie nostalgia. Ja Windowsa XP pamiętam, kojarzę, spoko był, ale ja na nim nie grałem tak dużo w gierki, co prawda w jakieś stare gierki u kuzynów, ale ja głównie no miałem laptopa, tak, miałem laptopa, pierwszy laptop, nie? Nie, i to był jeszcze Asus EEE PC notebook z tamtych właśnie czasów, gdzie notebooki były takie średnie, że tak powiem, ale był to mój laptop i się z niego cieszę, był bardzo super i po prostu na tym laptopie, no, Windows 7 był i właśnie przez to poznałem komputery właśnie, przez Windowsa 7, dlatego też taka nostalgia. No i też mi właśnie, jak mówiłem, ułatwi dużo rzeczy ze względu na LAN party, bo my na LAN party ostatnio mieliśmy z chłopakami, 2 tygodnie temu już to było, graliśmy w Quake'a 3, o, fajnie było, Unreal'a Tournamenta 2004, ale też chcieliśmy sobie pograć w nowsze gierki typu Minecraft i Terraria. No i ziomki mieli Windowsa Windowsa 10 na głównych komputerach, no i ja miałem Windowsa XP. Ta sama płyta główna, ale inna karta. Wszystko chodziło, dało radę, ale na przykład był problem z Javą. Niektóre wersje Javy tylko to wspierały, no i nie wszystkie wersje Minecrafta, takie, które my chcieliśmy zagrać, typu no 1.6 do 1.12 nie działały. Jedyna wersja, która działała, udało mi się odpalić, to była właśnie 1.5.2. Co też Minecraft też można grać, no ale nie to. Terrarię miałem problem, żeby tutaj odpalić. Pobrałem Terrarię z Goga, nie działała. No, można i nie można. No i bo poza tym Windows 7 lepiej wygląda i jak mój komputer to wspiera, to czemu by nie. Taka oto wersja Winampa z 2011. Wybrałem taki film, bo fajnie wygląda. Takie oto głośniczki i Aryx w tle. Aha, to się zesrałem. Teraz to już leci ładnie. Dobra, zabieram się za składanie i widzimy się zaraz. Elo. Więc w tle leci sobie muzyczka, a ja skończyłem budować swoje stanowisko też. W sumie chodź wam pokażę moje stanowisko, bo ono jest ciekawe. Tak mi się bynajmniej wydaje. A więc tak oto wygląda moje stanowisko. Tutaj główny komputer, ale to może kiedyś indziej, jak będziecie chcieli. Moja piękna klawiatura, nieważne. No i tutaj jest mój główny komputer, tutaj se gram, robię jakieś, nie wiem, rzeczy, nie? I tutaj obok mamy moje retro stanowisko. I to jest też fajne, bo czasami może ktoś do mnie przyjść na jakieś retro, no LAN party to nie, ale na jakąś szybką gierkę w Quake'a. Więc czemu by nie? Tak, słuchawki są klejone taśmą, tą oto, proszę się nie śmiać. Nieważne. No i tutaj tak wygląda oto to retro stanowisko, tutaj taki oto monitorek od Acera. No, z tamtych czasów właśnie. Tutaj klawiaturka od Trusta, myszka od Della. No i tutaj po lewej stronie nasz komputer, więc może sobie go odpalimy. 3, 2, 1. Wszystko ładnie podłączyłem. Tutaj też jeszcze tak, żeby mój mikrofon mógł dosięgać, jak będę z kimś gadał na Discordzie lub w gierkach. I no, tutaj też nie przeszkadza nikomu z tej strony. Chociaż kabel troszkę O, dobra, może być. Jest nasz komputer. Powiem wam szczerze, troszkę mi to zajęło. Próbowałem tutaj bootować z płyty, niestety nie udało się, więc zrobiłem sobie pendrive USB z Windowsem 7. Tutaj jest zainstalowany taki inny Windows 7, taki bardzo oryginalny, że tak powiem. Nie no, klucze oryginalne mam do Windowsa 7, ale po prostu ten Windows 7, który teraz instaluję, on ma wszystkie update'y z roku 2021. Po prostu lepiej mi zainstalować taką wersję niż, nie wiem, jakąś nową z 2014 i pobierać 2,5 GB update'ów, więc no. Zmiana planów, instaluję Windows XP. Windows 7 się zainstalował i był super, ale dla mnie wydawał się troszkę wolniejszy. Poza tym też Windows 7 miał jakiś problem z update'em. Cały czas pokazywał się, że jest update, no to wyłączałem go, on tam installing update 1 chyba z 6, nie? I to instaluje, instaluje, restartuje się i potem fail to update, restoring to previous, coś tam, coś tam, nie? No i tak w kółko, w kółko, w kółko, w kółko, więc no nie wiem, to może wina też sterowników, może nie, ale stwierdziłem, że już trudno, zainstalujemy sobie Windowsa XP, bo czemu by nie. Chociaż będę musiał szybko sprawdzić, czy są sterowniki do karty, bo jak nie, no to lipa. Ale patrzcie na to. Jak już tu pokazałem, tu mój główny setup, tu drugi i <laughs> czy na pewno chcecie to zauważyć? Patrzcie, jak to wygląda, ja pierdzielę. Jakie to jest spaghetti. No trudno, no tutaj jeden komputer, tu drugi. No i co, no. Nieważne, no. Kurde, wygląda to katastroficznie. <laughs> Ale trudno, ej, nie widać tego. Ważne, że tutaj na biurku jest czyściutko i tutaj na dole nie widać. Ważne, że tutaj są tylko tyle kabelków, jest 2, 3, 4 i tutaj, no, dobra, nieważne. Tutaj trochę kabelków widzi, ale no, ja pierdzielę, jak to wygląda. Szok. No ale to pod nogami to i tak nikt nie widzi. Dobra, instalujemy XPK, zobaczyć, czy są sterowniki do karty i lecimy.